Radio Katowice.
Emocje coraz większe w Wiśle, zgodnie z umową. Ja już jestem w samochodzie pana Andrzeja, stoimy przed tyczką, będziemy przejeżdżać. Panie Andrzeju, chyba duży stres, nie powinniśmy się na razie zmieścić.
Myślę, że w tej rundzie damy radę. Jedziemy.
Jedziemy i no powolutku, ale to bez problemu pan przejechał.
No tym razem tak, ale jest tu kilku dużo lepszych od nas.
Panie Andrzeju, jakie tutaj zawieszenie jest w tym samochodzie?
Tu jest zawieszenie gwintowane marki Tein o możliwości regulacji wysokości zawieszenia, a także o możliwości regulacji jego twardości.
A, czyli pan musiałby trochę poodkręcać, żeby obniżyć znacznie, znaczy znacznie, no te parę centymetrów, 2-3.
Mówiąc krótko, musiałbym wysiąść, wziąć klucz i wszystkie cztery amortyzatory kilkakrotnie jakby tym kluczem przekręcić i wtedy zyskamy kilka centymetrów.
No ale są inne zawieszenia też.
Tak, są także zawieszenia, gdzie odbywa się to automatycznie, tak zwane zawieszenia na przykład pneumatyczne.
I o ile mogą obniżyć wtedy?
Wyobraźnia ludzka nie ma granic. Są samochody, gdzie to jest 15-20 centymetrów, ale tak, rzeczywiście tak.
No to naprawdę dużo.
No zabawa przyszła do nas zza oceanu. Tam się tak bawią już od kilkudziesięciu lat i oni są specjalistami. U nas to jest na praktykę 3, 4, 5 centymetrów, ale na ten konkurs może by wystarczyło.
Może by wystarczyło, bo jak tak patrzę na człowiek, może ugiąć kolana i przejdzie pod niżej zawieszoną tyczką, natomiast samochodami trudno to sobie wyobrazić. No w drugiej rundzie będzie trudniej, jeszcze się pan chyba zmieści.
Myślę, że w drugiej jeszcze powalczymy. Aczkolwiek mam ambicje walczyć do końca.
Trzymam kciuki, będę panu kibicować, no bo z panem zaczęłam przejeżdżanie pod tyczką. Drodzy państwo, można przyjechać, zobaczyć może niekoniecznie tę konkurencję, jeśli ktoś ma do Wisły więcej niż 5 kilometrów, ale będą jeszcze inne atrakcje. W związku z tym zapraszamy państwa do Wisły do oglądania militariów, samochodów tuningowanych, starych, nowych, wystawców. Wszystko to w Wiśle, która jest stolicą motoryzacji dziś i jutro. No i jest tu oczywiście Radio Katowice. Dziękuję, panie Andrzeju.
Dziękuję bardzo.
Na placu Hoffa w Wiśle emocje coraz większe. Przypomnę, trwa konkurencja, która polega na tym, że coraz niżej jest poprzeczka i samochody się muszą pod nią zmieścić. Z 11 zostały tylko 3 na placu boju. Nadzorujecie konkurencję. Na jakiej wysokości teraz jest poprzeczka?
Obecnie około 1,10 m, obniżamy jeszcze niżej teraz o jedno oczko, to jest jakieś 4-5 cm.
No i coraz mniej samochodów w stawce. Ten, który teraz nadjeżdża, ma najprościej, bo on po prostu jest niski.
On jest po prostu już na samej ziemi generalnie, także oni wjeżdżają pod tę bramkę na pewniaka, nawet się za bardzo nie zastanawiają ani nie zwalniają.
Widziałam, że niektórzy mieli prawie spuszczone powietrze z opon.
Dokładnie, no kombinowali jak mogli, jedni spuszczali właśnie z opon powietrze, inni znowu kombinowali z ręcznym. Różne techniki przejazdu, wiadomo, jak zaciągniesz ręczny, auto trochę siądzie.
No tak, ale nie wszystkim się udało. No to czekamy.
Nie wszystkim się udało, dokładnie.
Czekamy, kto wygra w tej konkurencji. Ja jestem umówiona jeszcze na spotkanie z motocyklistą, bo dzisiaj, przypomnę, w Wiśle królują nie tylko samochody, ale także motocykle. Ideą festiwalu jest między innymi to, aby połączyć te dwie grupy kierowców, a nie dzielić, bo to różnie bywa, i pokazać, że i motocykle, i samochody mogą ze sobą współgrać i dobrze ze sobą żyć. A, rzeczywiście są ogromne emocje. Wszyscy tutaj krzyczą, dopingują, a teraz ten niski samochód przejechał bez problemu. Wiem, że Dominika dotarła już na offroadowe trasy i czekam z niecierpliwością na pierwsze relacje stamtąd, a Państwo mogą to wszystko oglądać na własne oczy albo na stronie www.radio.katowice.pl, bo tam także nasze relacje wideo z tego, co dzieje się dzisiaj w Wiśle.
Radio Katowice.